Hej, to Siatko, więc cóż. Dzisiaj recenzja i ja bym to powiedzieć. A raczej to tak krócej w ramach może degustacji, czy no ogólnie jakiegoś krótszego formatu, bo to nie będzie aż długie. Więc tak, to jest oczywiście hot dog, to jest hot dog ze stacji Cirkle K. Moje ulubione hot dogi, nie będę tutaj ukrywał, długi czas. W sumie, jeśli chodzi o hot dogi, jestem nowy. Nie lubiłam długi czas takich, że tak powiem, specyfików. No bo ja uważałem to, że to takie dziwne, takie syfiaste, nie wiadomo skąd, czy tam z kanałów nie biorą tych parówek, czy coś. No ale zacząłem oczywiście od Orlena, no bo jak każdy prawdziwy Polak. I na początku mi to smakowało, ale z czasem, kiedy zjadłem sobie pierwszego hot doga z Żabki to jest inna kwestia, też są już top, to poczułem jaką im chemię na Orlenie. I osobiście bardzo nie polecam hot dogów z Orlena, są moim zdaniem bardzo niedobre. A dzisiaj mam hot dog z Cirkle K, również bardzo dobry hot dog. Często je jem, znaczy często, no jak kiedyś tam raz, jak na jakiś czas, na jakiś na przykład 3 tygodnie podjadę, to sobie wezmę właśnie hot doga. I bardzo mi smakuje zazwyczaj. To jest oczywiście hot dog mały, albo duży, już zresztą nie pamiętam, ale wiem, że z parówką zwykłą, z musztardką, z normalną bułką, żadną jakąś taką ciemną czy coś innego. No myślę, że to żadna innowacja. To nie jest, to jest oczywiście hot dog w bułce francuskiej, to nie jest hot dog amerykański, no bo jednak hot dog w amerykańskim to w Polsce to chyba tylko na food truckach znajdziemy, a na żadnych stacjach no nie ma, przynajmniej o takich nie słyszałem, ale cóż, przejdźmy w końcu do najważniejszej sprawy, czyli do smaku. Co by tu powiedzieć? Od dłuższego czasu chciałem kiedyś wylać tę opinię na papier, więc w końcu to wylewam na wideo, a nie na papier. Ma taką zagwozdkę. Co by było, jakby zrobić hot doga z bułką z Żabki i właśnie parówką z Cirkle K? No to byłoby spełnienie moich marzeń. Absolutnie parówka jest tutaj bardzo dobra. Uważam, że parówka z Cirkle K jest najtopniejsza. Ciężko znaleźć lepszą na jakiejś stacji benzynowej. No może jest na BP. Nie jadłem osobiście z BP, no a nigdy kontaktu z innymi stacjami poza Orlenem, właśnie Cirkle K i BP kontaktu nie miałem. Nie jadłem z BP. Aczkolwiek uważam, że O ile parówka tutaj wybitna, moim zdaniem jest bardzo dobra, to nie jest guma, jak... I to jest największy mój problem do Orlena, że dają taką strasznie gumową bułkę, taką dziwną, trochę słoną, taką, no strasznie taka, i mam nadzieję, że Orlen mnie nie pozwie, no bo w sumie wtedy bym się musiał pracować w kopalni do XXIII wieku. Ale to jest oczywiście moja opinia, bo akurat jeśli chodzi o cenę paliwa, to uważam, że Orlen osobiście ma jedną z lepszych, tutaj już tak. To też zależy od regionu, więc ogólnie tak. No ale jeśli chodzi o hot dogi, kawy nie wiem. Kawy może są dobre, bo kawy są tańsze z Orlenu, to też jest duży plus. Nie wiem, jeśli chodzi o jak z tym, ale jeśli chodzi o same hot dogi, to uważam, że absolutnie hot dog z Orlenu jest najgorszy. Z tej trójcy, co byłem. Znaczy z tej, no, w sumie z trójcy, bo no, uznaję jeszcze tu żabkę. I właśnie, parówka i bułka, bo ta bułka jest taka trochę sucha, to nie jest taka przypieczona, jak ja lubię. To jest taki trochę jak w kebabie. To nie jest tak bardzo przypieczona ta bułka francuska, a to właśnie moim zdaniem powinno być bardzo wręcz sfujcone, zwynglone, jak jest dokładnie na żabce. I to też zależy, do jakiej żabki chodzicie. No i uważam, że bułka w żabce to jest jakieś dzieło. Tak czy siak. Cóż, co jeszcze ja mogę powiedzieć? Jeśli chodzi o plusy i minusy. Plusy to na pewno jest smak, bo naprawdę parówka jest top. Wielkość, naprawdę wielkość jest spora. Trzecie, to widać, że ta bułka, mimo tego, że nie jest może jakoś świetnie zrobiona, to naprawdę jest bardzo dołamanie, bardzo ładna, naturalna, widać, że jakoś taka nie z pierwszej łapanki. No i cóż, na pewno z minusów to jest niestety cena. Nie oszukujmy się, bardzo drogie hot dogi są te Circle K, koło 8 zł. No szczerze mówiąc, dla mnie to jest trochę śmieszne, bo nie wiem, jak bułka z parówką i musztardą, którą się robi plus minus minutę 30, może kosztować 8 zł. A weź kup dla siebie i dla kolegi, to już jest 16 zł. No to jest moim zdaniem jakiś osobiście skandal, powiem to wprost. Aczkolwiek więcej minusów nie widzę. To jest cena jest minusem największy. To jest ogólnie plus wielkiej żabki, że sprzedają hot dogi za 4 zł. No bo taka powinna być cena, nie oszukujmy się, jakie 8 za, no jednak mimo wszystko, no biedne danie, no nie oszukujmy się, nie trzeba mieć jakiegoś nieludzkiego talentu do robienia hot doga. Tak czy siak, bardzo długo to trwa, więc cóż. Moja ostateczna ocena to jest, moja ostateczna nota to jest 7 i 8, 8,5 na 10. No myślę, że to jest zasłużona jak najbardziej nota. Ogólnie polecam produkt w postaci hot doga z Circle K. Uważam, że jest całkiem dobry, no ale jakby zmniejszyli chociaż o 2 złote ceny, no nie oszukuję jakiś, znaczy nie czekam na jakieś ceny 2,50, ale naprawdę, no jakby chociaż za szóstkę dali, to byłoby lepiej. Tak czy jak 8,5 na 10 czytał pan Siatek narrator.